Cześć dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją dwóch kosmetyków marki Cosmonatura. Ja te kosmetyki dostałam od jednego z portali, dla których po prostu czasami coś testuję. Pierwsze to jest serum Activo Anti-Age. To jest Cosmonatura regenerujące serum przeciwzmarszczkowe z rozgwiazdą i wodą termalną. Działanie pielęgnacyjne. Poza wodą termalną o wysokiej zawartości minerałów i pierwiastków zawiera wyciąg z rozgwiazdy o wielkiej mocy regenerującej tkanki, aloes wargotę azjatycką, kompleks 10 witamin, które zapewniają temu serum wielkie właściwości odmładzające, pomagające przywrócić skórze jędrność i zmniejszyć zmarszczki. I tutaj jest wskazanie, aby serum nakładać na noc. I serum wygląda tak. Widzicie, zużycie jest bardzo, bardzo <laughs> duże już w moim przypadku. Serum, znaczy te kosmetyki stosuję około miesiąca, więc już mogę się spokojnie wypowiedzieć na ich temat. I serum zużyłam dosyć dużo, olejku mniej, no bo wiecie, też serum się inaczej używa i olejku inaczej, tak? Olejku mi wystarczają praktycznie nawet nie jedna pompka, pół pompeczki i ja już mam całą twarz pokrytą tym olejkiem. Natomiast serum tak używam około półtorej pompki na całą twarz. I jest to serum na bazie wodnej, które wchłania się tak i go nie ma. Po prostu jest to przecudowne serum. Ma taką typową żelową, przeźroczystą konsystencję. Jest to taki typowy żel. Zapachem przypomina mi jakieś tam preparaty po goleniu, do golenia dla mężczyzn. Ale ja ogólnie nie mam z tym problemu. Rozsmarowuje się super i za chwilę się wchłania. Ma taką super konsystencję takiego żelu aloesowego, ale jeszcze fajniejszy jest w tej swojej konsystencji. I za chwilę, ja już mam w tej chwili suchą rękę, ona się nie klei, nie lepi nic. I jakie ja znalazłam zastosowanie? Przez pierwszy tydzień używałam go na dzień i na noc pod krem, bo byłam tak zachwycona efektami, jakie on daje. Natomiast później stwierdziłam, że hola, hola, stop, za dużo tego dobrego i zaczęłam go nakładać raz dziennie, bo też było mi go szkoda tak często nakładać. Tutaj wystarczy, że raz dziennie. Możecie się oburzyć, dlaczego używam serum przeciwzmarszczkowego w wieku 24, niedługo 25 lat. Słuchajcie, coś, co jest przeciwzmarszczkowe, jak nazwa wskazuje, zapobiega naszym zmarszczkom. Fakt, ono ma za zadanie też i może wpłynąć na zmarszczki, które już istnieją. Ja tu mam jakąś taką mimiczną zmarszczkę, która mi pod koniec dnia po prostu wychodzi. Ja takie zmarszczki czasami mam, to też, wiecie, zależy od warunków pracy. Jak jest sucho, to też czasami się to szybciej robi. Natomiast po prostu robię to tak profilaktyczne, zapobiegam, żeby później nie mieć takich problemów, miejmy nadzieję, ze zmarszczkami. Ja to serum używam na dzień, pod makijaż po prostu. Nakładam, myję twarz, tonik, serum i na to jeszcze nakładam krem. Słuchajcie, na początku nakładałam samo serum, natomiast jak wiecie, ja nie używam do końca na co dzień podkładów i przez to, że to serum się tak błyskawicznie wchłania, ono jest coś tak jak wygląda jakby serum hialuronowe, to później, gdy nakładałam sam puder na niego, to ten puder mi się tak jakby nie trzymał. Miałam taką suchą skórę, znaczy suchą, wiecie, nie to, że ściągniętą, tylko nic na niej nie było. On się wchłania po prostu do zera. Dlatego ten puder nie miał się do czego przyklejać i potrzebowałam jakiegoś wzmocnienia, dlatego nakładam na to jeszcze krem po prostu, ale zazwyczaj i tak jest wskazane, aby na serum nakładać sobie krem dodatkowo. Dlatego też to robię. Co zauważyłam? Zauważyłam nieziemskie nawilżenie mojej skóry. Słuchajcie, ja mam skórę tak gładką i tak nawilżoną, że to jest po prostu szok. Stosuję wieczorem kwasy i przez pierwszy tydzień faktycznie tak dałam sobie fest, to miałam odstające skórki, ale po prostu później zaczęłam nakładać właśnie to serum i te skórki zniknęły. Wiadomo, pewnie też się skóra przyzwyczaiła po czasie, ale naprawdę rewelacyjnie po prostu nawilża, wygładza tą buzię. On nie ma w ogóle silikonów, to są, a właśnie, dodatkowo, no ale co pewnie z nazwy wywnioskowaliście, że to jest naprawdę bardzo dobry skład. Tu jest woda, są ekstrakty chyba właśnie z tych, z czego to miało być? Z rozgwiazdy, aloes, o wiecie co, jest też ogólnie mocznik, więc dlatego to też tak cudownie nawilża. Jest ryboflawina, także naprawdę jest ogólnie bardzo, bardzo fajny skład. Tutaj każde fajne są składniki, także jestem bardzo zadowolona. Ogólnie tutaj naprawdę to serum jestem pod wielkim wrażeniem i myślę, że sięgnę po jeszcze nie jedną buteleczkę. Wiadomo, co jakiś czas będę sobie robiła przerwę, aby skóra mi się do tego nie przyzwyczaiła, ale naprawdę jest fantastyczny produkt i koniecznie sobie na niego zerknijcie. Jeżeli macie cerę tłustą, mieszaną pod makijaż, to będzie dla Was idealne. Jeżeli używacie podkładów na co dzień, to nie będziecie potrzebowały na niego kremu po prostu, ale mówię, dla osób z cerą, każda cera będzie zadowolona, ale osoby z cerą tłustą i mieszaną będą po prostu zachwycone tym produktem pod podkład, bo to po prostu tworzy idealny mat pod, wiecie, taki mat, ale nie jesteście takie, jakbyście kilo mąki na siebie walnęły, tylko taki po prostu przepiękną, zdrową skórę z takim kontrolowanym błyszczeniem, gdzie po prostu skóra ma swój blask, ale się nie błyszczy tak brzydko. I drugą rzeczą, którą mam z tej firmy, to jest olejek z róży, z dzikiej róży. I to jest to samo opakowanie. Tutaj już, no widzicie, że zużyłam też go sporo, ale w porównaniu do serum mniej. Z tego względu, że olejków faktycznie używam dużo mniej. To jest nawet nie jedna pompka, to jest takie jedno małe naciśnięcie i na całą twarz. Spokojnie mi ten olejek wystarcza. Widać po samym zapachu, że olejek jest bardzo naturalny, bo nie jest perfumowany i ten zapach jest taki... Ciężko mi Wam wytłumaczyć. Jeżeli używacie olejów takich naturalnych, dobrej jakości, to wiecie, jak one pachną. No taki zapach oleju po prostu. Takiego naprawdę dobrej jakości. Więc tutaj ten zapach czuć i to jest wiadomo, no olej z dzikiej róży też ma być nawilżający, jest bardzo wskazany dla osób z cerą tłustą, mieszaną, dla osób z cerą się starzejącą, bo też działa silnie przeciwzmarszczkowo, on też zmniejsza i redukuje blizny, jeżeli występują. Co tu jeszcze jest o nim napisane?
Regeneruje, odżywia, to też wiadomo. Eliminuje drobne zmarszczki, zmniejsza blizny. Pomaga w pozbyciu się ciemnych plam na skórze. Posiada środki zapobiegające, naprawcze, chroniące przed promieniowaniem, przed problemami skórnymi związanymi z nadmiernym nasłonecznieniem i promieniowaniem. I ja go używam po prostu na noc. Na dzień oczywiście oleje nie są dla mnie. Są cery, dla których oleje na dzień tolerują i jest fajnie. Natomiast no moja cera nie toleruje olejów na dzień. Znaczy toleruje, tylko nie wyglądałoby to dobrze. Dlatego nakładam go na noc. I on ma przepiękny taki żółty kolor, to Wam już pokażę. O, ja nawet tyle nie nakładam na twarz. No i jak to olej błyszczy się. No i pachnie. Myślę, że jeżeli nie stosowałyście olejów wcześniej, to się możecie zdziwić, jak te oleje pachną, ale tak pachnie właśnie naturalny olej, niczym nie perfumowany. To nie jest zapach róży. W ogóle totalnie nie ma w nim róży, więc jeżeli, bo wiem, że jest wielu przeciwników tego zapachu, więc jeżeli boicie się zapachu róży, to zupełnie, zupełnie nie macie czego, bo to ani gramem nie pachnie jak róża. Mi się tu przebija przez niego jakiś taki delikatny, słodkawy, ale bardzo, bardzo delikatny, słodkawy zapach. Nawet Wam nie umiem powiedzieć czym, no po prostu czymś takim delikatnie słodkim, z przewagą tego takiego zapachu oleju. Więc naprawdę tutaj jestem zadowolona. No i tutaj kolejny raz przede wszystkim doskonałe nawilżenie skóry. Ja naprawdę, jak wiecie, uwielbiam oleje, stosuję oleje do mojej skóry i pod oczy, i na całą skórę, na szyję, dekolt też czasami go wcieram, ale to już wiecie, jak mi się naprawdę chce, bo ja w dbaniu o szyję i dekolt jestem bardzo leniwa i wiem, że muszę to zmienić. Ale właśnie na skórze zauważyłam przede wszystkim cudowne nawilżenie. W ogóle mnie nie zapchał ani jeden, ani drugi kosmetyk. W ogóle nie widzę żadnego zapychania mojej skóry, żadnych wyprysków po nich, nic takiego. Tak samo nakładam go pod oczy, tutaj delikatnie wklepuję. Też cudownie mi nawilża skórę. Najpierw nakładam normalny krem pod oczy, a później jeszcze doklepuję ten olejek, czyli daję jeszcze większą dawkę i naprawdę też super sprawdza się pod oczy. I naprawdę zauważyłam cudowne nawilżenie. To są te oznaki, które ja mogę na tą chwilę zobaczyć. Słuchajcie, jeżeli macie cerę starszą, to też uwierzcie mi, że zmarszczki po prostu powstają w wyniku przesuszenia skóry. I czasami to nie są takie zmarszczki powstające w wyniku wieku, utraty kolagenu, tylko bardzo często też zmarszczki powstają w wyniku takiego przesuszenia skóry. Że to są zmarszczki, takie zagnioty na skórze Wam się po prostu robią. I jeżeli wcześniej ich nie będziecie rozprostowywać, nie będziecie im zapobiegały, to one się będą powiększały, no i niestety później dojdzie do trwałych zmarszczek. Dlatego warto o to dbać, warto bardzo mocno nawilżać tą skórę i naprawdę te dwa kosmetyki się do tego sprawdzają super. Na dzień, na noc dbają idealnie. Ja z jednego i z drugiego to serum przebiło wszystko. To jest najlepsze serum, jakie miałam kiedykolwiek w życiu. Naprawdę, uwierzcie mi, najlepsze serum, jakie miałam. Natomiast olejek, no wiecie, miałam różne. Jest fantastyczny, czy są lepsze, czy gorsze, no to wiecie, zależy. Każdy olej ma inne właściwości, więc tutaj nie ma co tak naprawdę porównywać do innych, bo to jest nigdy olej z dzikiej róży nie miałam chyba, takiej dzikiej, dzikiej, więc to jest mój pierwszy olej i jestem z niego naprawdę zadowolona. Wiem, że oleje różane mi służą z różnych tam, czy z róży damasceńskiej, czy z jakichś innych. Wiem, że mi służą, natomiast ten jest też fantastyczny właśnie. Przekonałam się do kolejnego oleju z róży. Naprawdę super, super produkt. Dajcie znać, czy znacie tą w ogóle markę, bo myślę też, to jest jakaś nowość, że ja o niej wcześniej w ogóle nic kompletnie nie słyszałam. Także dajcie znać, czy używałyście właśnie czegoś z rozgwiazdą, bo ja byłam w szoku, gdy to zobaczyłam. Kumałam, o co chodzi, od razu wiedziałam, że to pewnie jest przeciwzmarszczkowe działanie, ale właśnie nawet nie miałam pojęcia, że takie coś istnieje, że takie serum istnieje, także jestem bardzo, bardzo zadowolona, serdecznie Wam polecam. Podam Wam linki na dole, gdzie możecie znaleźć te kosmetyki, gdzie możecie o nich na pewno więcej też poczytać. Pa, pa!